Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj chciałbym razem z Państwem zastanowić się, za co i na ile lat pójdzie siedzieć Jarosław Kaczyński. To, że pójdzie siedzieć, drodzy Państwo, to jest pewne. Jedyny sposób, żeby Jarosław Kaczyński uniknął wieloletniej odsiadki, no, w zasadzie biorąc pod uwagę jego wiek dożywotniej, to jest ucieczka na tamten świat. Nie ulega dzisiaj żadnej wątpliwości, że za to, co działo się za rządów Prawa i Sprawiedliwości, podczas których to nie będzie specjalnie trudne do ustalenia, pełnił on nieformalnie funkcję szefa całego państwa. Znajduje to odzwierciedlenie w jego nieformalnym tytule, którym był o, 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 określony przez, że tak powiem, jego nawet pochlebców już od dwa tysiące piętnastego roku, czyli naczelnik państwa. Było to nawiązanie do tytułu, którym posługiwał się do roku, e, e, znaczy do tego, tuż po, od, od, po uzyskaniu e, niepodległości do wyboru prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Gabriela Narutowicza, Józef Piłsudski. Naczelnik państwa, czyli najwyższa władza cywilna, ale też i wojskowa w kraju. Tytuł oczywiście był przyznany przez pochlebców, natomiast dobrze odpowiada i odpowiadał zakresie, zakresowi władzy Jarosława Kaczyńskiego. Nic w Polsce nie działo się bez wiedzy i zgody, a wręcz nawet z inicjatywy Jarosława Kaczyńskiego. Praktycznie wszystkie przestępcze działania podejmowane przez rządy PiS, to w tym momencie Kaczyński pełni nie tylko funkcję inicjatora, podżegacza do popełnienia przestępstw, ale też osoby, która była pomocnikiem, no i właśnie tym nieformalnym szefem zorganizowanej grupy przestępczej. No ale powiedzmy sobie, pójdźmy tak wprost. No pierwsza to jest słynne już dzisiaj i wreszcie być może doceniane przez większą liczbę ludzi zlikwidowanie w Polsce Trybunału Konstytucyjnego poprzez jego niewłaściwe obsadzenie, to znaczy niezgodne z prawem niewydrukowanie przez rząd Beaty Szydło wyroku Trybunału Konstytucyjnego, no bo ponieważ tutaj rząd PiS po prostu zrobił taką, taką, jak to mówi się, po prostu brutalnie złamał prawo, no bo skoro prawo wymagało, aby coś zostało opublikowane w Dzienniku Ustaw, to po prostu pani Beata Szydło niekorzystnego dla Prawa i Sprawiedliwości werdyktu wyroku nie wydrukowała w Dzienniku Ustaw i tym samym uniemożliwiła wejście jego w życie. No i za to jest odpowiedzialność karna. Natomiast odpowiedzialność karna pani Beaty Szydło to jest jedno, a odpowiedzialność tego, kto jej kazał, to jest drugie. Jeżeli Jarosław Kaczyński myślał i myśli, że wszyscy wezmą wszystko na siebie i będą podkreślali, że Jarosław Kaczyński o niczym nie wiedział i nie, nie ponosił odpowiedzialności, to się głęboko myli. Dlatego, że doświadczenie pokazuje, że w momencie, w którym odpowiedzialność karna stanie się realna, to liczba osób, które będzie chciała złagodzić własne dolegliwości karne w zamian za opowiedzenie, jak było i wskazanie wszystkich okoliczności popełniania przestępstw, myślę, że tutaj będzie więcej chętnych do skorzystania z tej drogi złagodzenia wyroku, niż sobie Kaczyński tutaj wyobraża. Dlatego, że jemu się nie uda w Polsce wprowadzić dyktatury i rządów autorytarnych, tak jak uważał. To wszystko się sypie. Dzisiaj do szeregu przestępstw prawnych w postaci na przykład tworzenia e, prawa, które było i które jest formalnie od początku do końca niezgodne z konstytucją, następnie utrzymywania sytuacji, w której urząd sędziów pełnią osoby, które sędziami nie są. Tutaj mowa jest o tak zwanej Izbie Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, ale też wszystkich sędziów, których powołuje tak zwana neokrajowa Rada Sądownicza, która takową w myśl rozumieniu konstytucji nie jest, czyli wszystkie jej nominacje są nieważne. Obecnie mamy w Polsce stworzenie totalnego chaosu prawnego, czyli dopuszczenie do orzekania osób, które sędziami nie są. Wszystkie te wyroki, które one wydają, które są liczone już w tysiącach, dziesiątkach tysięcy, one wszystkie będą musiały zostać kiedyś unieważnione, jeżeli ktoś je podważy. I to już jest, to już się dzieje. I drodzy Państwo, Jarosław Kaczyński, tworząc ten chaos prawny, robił to w pełni świadomie, wychodząc z założenia, że stworzy taki bałagan prawny, którego odkręcenie będzie fizycznie niemożliwe bez paraliżu państwa i że będzie musiała nastąpić jakaś ustawa abolicyjna, która jego bezprawne działania i jego władzy zaakceptuje, bo odkręcanie ich nie będzie możliwe. To jest taki paradoks z ekonomii znany, że ktoś, mówiło się w czasach kryzysu, że ktoś jest za duży, żeby upaść. To więc Jarosław Kaczyński i jego gang chcą popełniać tak dużo przestępstw, których ewentualne odszkodowania Skarbu Państwa będą tak horrendalne, że trzeba będzie stwierdzić, że trzeba będzie po prostu unikać wszelkich możliwych sposobów ich wypłacania. No, na dzień dzisiejszy na Jarosławie Kaczyńskim Też będzie tutaj spoczywać odpowiedzialność za nielegalne podsłuchy. Kaczyński, który jest obecnie wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, publicznie skłamał, mówiąc o tym, że sprawa Pegasusa nie jest mu znana. Z moich źródeł wynika, że sprawa Pegasusa nie tylko była mu znana, ale na bieżąco zarządzał konkretnymi inwigilacjami e, konkretnych osób, także ze swojego otoczenia, właśnie przy pomocy tego narzędzia. On, e, twierdząc, że no, trzeba to oczywiście wyjaśnić, ale on o niczym takim nie słyszał, zwyczajnie kłamie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy informacja o zakupie e, tego urządzenia pojawiła się publicznie, e, były żądania wyjaśnień. E, były nawet protesty przeciwko temu. Tu wówczas opozycja, no niestety popełniła kluczowy błąd, odpuszczając żądania wyjaśnienia sprawy, po co w Polsce zakup Pegasusa za miliony złotych, którego tak naprawdę w Polsce nikt nie, nie można mieć w żaden sposób używać, bo nie jest tak, jak sugerował, sugerowali politycy PiS, propagandziści PiS i no, niespecjalnie kompetentni rzecznicy ministra Kamińskiego, że Pegasus mógł być używany zgodnie z prawem. Nie można Pegasusa używać zgodnie z prawem, tak samo jak nie można zgodnie z prawem nikogo torturować, wymuszając zeznania. Po prostu nie można. Pegasus jest po prostu totalną inwigilacją na tyle mocną, że ma charakter broni i jako takiej nie można jej używać przeciwko obywatelom. Kaczyński używanie podsłuchów przeciwko wrogom politycznym i po to, żeby ugruntować swoją władzę, zaplanował. Przypomnijmy, drodzy Państwo, że Marek Falenta, który odsiedział wyrok za spreparowanie afery podsłuchowej, dzięki której PiS w dwa tysiące czternastym roku zaczął zyskiwać w notowaniach, a w dwa tysiące piętnastym roku objął władzę, wskazał bezpośrednio jako Jarosława Kaczyńskiego, jako tego, który uzgadniał z nim, za jego wiedzą się działo detonowanie kolejnych taśm kompromitujących, atakujących e, ówczesną rządzącą Platformę Obywatelską. Fakt, że tak naprawdę te taśmy z dzisiejszej perspektywy są śmieszne, dlatego że, jak to ktoś ładnie ujął, że wówczas problemem było to, że zjedzono za pieniądze państwowe ośmiorniczki, a dzisiaj problemem jest to, że rządzi nami jedna wielka ośmiornica. No, drodzy Państwo, po prostu chcielibyśmy mieć takie problemy z politykami, jakie mieliśmy za rządów Platformy Obywatelskiej, gdzie to były problemy, nazwijmy to czysto piarowskie i wizerunkowe, a nie problem tego, że zarządza nami grupa przestępcza. I e, Połączenie tego wszystkiego, to, że on dostał się do władzy dzięki inwigilacji, pokazuje, że on później po prostu w sposób świadomy zlecił zakup tego oprogramowania i zlecił następnie używanie go. I drodzy Państwo, ja to podkreślam, na dzień dzisiejszy znamy jeszcze niewiele nazwisk osób, które były podsłuchiwane Pegasusem, ale wiosna i początek roku to będą ten czas, w którym te nazwiska coraz nowe osób inwigilowanych bezprawnie Pegasusem na zlecenie władzy PiS będą się pojawiać. I tutaj, drodzy Państwo, generał Marek Dukaczewski wskazał, że Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik mogą nawet odpowiadać za zbrodnie szpiegostwa, dlatego że na skutek ich decyzji, ponieważ Pegasus działa w ten sposób, że przekazuje się firmie izraelskiej dane osoby, do którego telefonu należy się włamać, ona się włamuje, ale oprócz tego, że przekazuje te materiały tam, gdzie sobie życzy ten, na, na czyje zlecenie się włamuje, czyli podsłuchuje non-stop dwadzieścia cztery godziny na dobę daną osobę, danego polityka, e, prokuratora, jak to mamy, w, czy tam adwokata, to również e, sama firma izraelska staje się posiadaczem tych wrażliwych danych. I zdaniem byłego szefa W S I powoduje to odpowiedzialność e, zbrodni szpiegostwa przeciwko własnemu krajowi. On tu wymienił w tym kontekście Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego. Natomiast, tak jak mówię, moi informatorzy wskazują jednoznacznie, że cała operacja podsłuchiwania Pegasusem odbywała się za wiedzą, zgodą i z inicjatywy Jarosława Kaczyńskiego. I to powoduje, że on też będzie za to ponosił odpowiedzialność. I w tym wypadku ta jest ta sama tego granica karna. To mówimy o dwudziestu pięciu latach. No, pan Jarosław Kaczyński ma tyle lat, ile ma, no więc w jego wypadku każdy wyrok powyżej piętnastu lat pozbawienia wolności i tak jest już dożywociem, nawet pewnie już piętnaście lat już byłoby dożywociem, więc można sobie, krótko mówiąc, darować wyliczanie konkretne. Stawką w tej chwili dla Jarosława Kaczyńskiego po prostu oddanie władzy oznacza dla niego dożywocie. Dla niego procesy, no maksymalnie na co może liczyć, to jest to, że te procesy potrwają długo. Więc to jest taka tego, że będzie po prostu ciągany po sądach, tak jak decydenci w P R L, ale nigdy nie zapadnie wyrok. Wszyscy się podkreślają, że przecież przez trzydzieści lat Polski nigdy nie tak naprawdę nie rozliczono żadnej ekipy. Ale z drugiej strony, drodzy Państwo, nigdy jeszcze, nigdy tak żadna ekipa nie popełniła tak wielkiej liczby przestępstw jak rządy Prawa i Sprawiedliwości. Nie łamała prawa w sposób tak oczywisty, bezczelny. A tutaj jeszcze oprócz tego dochodzi, drodzy Państwo, katastrofa kompetencyjna w zakresie walki z koronawirusem, która za, poskutkowała kilkuset tysiącami ofiar. No, drodzy Państwo, no, jednego dnia umiera w Polsce, potrafi umrzeć prawie osiemset osób. No, to jest więcej niż ofiary stanu wojennego i ofiary terroru aparatu komunistycznego przez dekadę lat osiemdziesiątych. O jakiej skali tutaj musimy mówić? Jak ktoś właśnie mówi, że żebyśmy się uspokoili, żebyśmy się nie emocjonowali, dlatego że Kaczyńskiemu włos z głowy nie spadnie, to ja wszystkim zawsze powtarzam, że zawsze musi być ten pierwszy raz i głęboko wierzę, że akurat odpowiedzialność polityków PiS za przestępstwa, które popełnili sprawując władzę, w tym Jarosława Kaczyńskiego, który pełni rolę szefa rządzącego nami gangu, no to jest moim zdaniem to, co będzie miało miejsce. Drodzy Państwo, jeżeli się podobało, to proszę o subskrypcję kanału i łapkę do góry. I zapraszam Państwa na portal wieści dwadzieścia cztery kropka p l, którego jestem redaktorem naczelnym.